Sorki, to było takie mini cięcie ze względu na to, że miejsce mi się na dysku skończyło i teraz przeniosłam nagrywanie na inny dysk. Smutas. O, o. Legendę słabą. Jej! Słabą, ale jej! <laughs> Dobrze, tutaj mamy... Tak szczerze to ja wszystkich miejsc też nie widziałam, więc może być ciekawie. Wezmę sobie na czat. Hi. Um, co ja chciałam? Ma klienta przed sobą, no wiecie co? Knoxa, won mi stąd. Masz mi stąd wejść, ja też chcę sprzedać. Lub kupić, ale ty, w tym wypadku sprzedać. Dziękuję. Czy radę. Tak, selling. Tylko mogę szczątki, no to okej. Mm. No dobrze, więcej nie mam. Czyli to jest tak naprawdę z-, pf, zbędne. Jezu, jak to dziwnie wygląda. Ale to zarobiłam właśnie osiem dolców. Jej! To mamy razem dwadzieścia trzy. Jej! Jej, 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 jej. Sorry, odbija mi i to mega, mega. Mega, mega. Mega, mega. Mega, mega. Jociu kręcę, ja tam chcę, ja tam chcę, ja tam chcę, ja tu chcę. Mogę? Użyj. What? D H X, D H X, D H X. Hehe.
Wow. Ja też. Nazywa. <laughs> Nioch, nioch. Dobra, tego nie widzieliście. Właśnie chciałam zasłonić ręką. Jestem po prostu genialna. Nie widzieliście tego. Nic tam nie było. La la la. <laughs> Hmm. Trawiastego poka nie mam. Atakuj. Atakuj! Atakuj, dziękujemy. Zobacz. Co to? O, to chyba jest dla Pokemonów trawiastych ogólnie. A to co to? Zobacz. A, dobra. Nie wiem, czy też je można sprzedać, ale na wszelki wypadek wezmę. Teraz bym chciał uleczyć P J'a. Czekaj. Okej. Czekajcie, bo napisał, nie patrzyłam. Jej! A przecież nie nagrywam na D! Ludzie złoci, co to jest? Atakuj. Kontrol atak. To nie jest atak. Atakuj, alt. Daj jednego za nasionko X D. Jest ogryzek. Można go sprzedać, to pamiętam. No tata, otwórz się. Tak? Zgadywałam. T D? A. Sorry.
<laughs> Większość odcinka to śmianie się i gadanie o bzdurach. Jestem po prostu genialna. Czekaj, szybko. Ulecz się P J, ulecz się P J. Chodź tu, Rattata. Szybko. Pek. Ale nie używaj drill pecka. To się przyda na kakunę. Atakuj. Szybko. W cztery. Ty. Jest! Jest! Dobra, tyle. Rattata, otwórz. Jej, ogryzek. Z rataty wylatuje ogryzek. Potem się to sprzeda. Okej. Już siódma minuta widzę. A jak będzie dziś... O, już ósma. Jak będzie dziesiąta, to niestety będę musiała wyłączyć nagranie, ponieważ jest tak ustawione. Dasz. Się boję tu iść. Will, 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 will. A tu, tu, chodź tu. P J, masz zadać z nim radę. Okej. Zobaczymy. Coś miałeś w środku? <gasps> Nic. Nic. To jest niemożliwe. It's impossible. Ivy Bomb, Ivy Bomb, Ivy Bomb. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Czemu tu nie można przejść? Dobra, nieważne. To jest prawdziwa małpa, czy...
Dobra, nie, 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 ja stąd spadam. Ja tam nie dojdę. O, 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 o. Ivy po mnie goni. Ivy po mnie goni. Uf, uf, uf. Tak weźmiemy. Dobrze, a więc dziękuję wam za uwagę. Z tej strony była Wera, a wy oglądaliście Pokemon Online V pięć A. Dziękuję za uwagę.